Witam Was serdecznie, moi drodzy, dzisiaj w kolejnym upalnym dniu, nowy tydzień, a dzisiaj będzie trzeba sprawdzić, jak poszła przede wszystkim naprawa Brothera J105, który podobno bardzo długo powstał. Ja go wczoraj zrobiłem, nie wczoraj. Wczoraj był wtorek, w poniedziałek go chyba zrobiłem. Specjalnie go zostawiłem tutaj, żeby zobaczyć, czy wszystko jest z nim w porządku. I jeszcze jedna rzecz, byśmy musieli ocenić. Nie drukuje telefon w sprawie kosztów naprawy, czyli Brother, a to jest HL5440. Nie patrzałem jeszcze na niego, więc zobaczymy te ów dwa sprzęty, jak wyszła naprawa i co rokuje kolejny sprzęt. Zapraszam oczywiście, kanał Printworld Arek Trajdos. Serdecznie zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, to weźmiemy do potwierdzenia naprawy właśnie pierwszego tego Brothera. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał po dwóch dniach. Tutaj sprawa jest taka, że ta drukarka nie jest w ogóle wyeksploatowana. Klient zgłaszał problem z wydrukiem w kolorze niebieskim. Generalnie wyszło tak, że chyba na samym początku to nic nie było. O ile dobrze kojarzę. To są wydruki, które mam z poniedziałku, ale tak jak wspomniałem, Brother, zwłaszcza J100, J105, T500, mają nieco inne głowice niż poprzednicy. Przede wszystkim są oszczędniejsze, co za tym idzie, ciaśniej jest w głowicach i one pomimo nawet tych naszych czyszczeń i różnych rzeczy potrafią po dwóch dniach, trzech ponownie do dupy drukować i z tym się spotkałem już niejednokrotnie, dlatego każde urządzenie, pomimo tego, że już zrobiłem szereg testów, pozostawiam na parę dni, żeby zobaczyć, jak ta naprawa po prostu poszła, jaki jest efekt i czy była skuteczna, czy po prostu trzeba dalej robić. Przykładowo mam tutaj przykład J105, tak, dość mocno wyeksploatowany i pierwsze wydruki były fantastycznie poczyszczeni, a to macie przykład po dwóch dniach. No i coś takiego odesłać klientowi następnego dnia, no nie bardzo, bo przede wszystkim może się klient zrazić. Druga sprawa, że ja bym się sam wkurwił na to, że wysyłam coś i do dupy drukuję. No nie jestem w stanie wszystkiego naprawić i nigdy nie będę. Jestem tylko człowiekiem, a tak samo urządzenie elektroniczne, tam nikt nie siedzi i trzeba wziąć pod uwagę to, że przepustowość w tych dyszach się po prostu zmniejsza. Atrament, wydruk testowy na razie zrobię przy małym obłożeniu, małym narzucie atramentu. Tak to wyglądał chyba ostatni w poniedziałek, a jest u mnie dość sporo stopni, bo tutaj jak klimatyzacja nie działa, to jest w granicach 28, zobaczcie, i to jest wcześnie rano, a jeżeli jest to godzina już <clears throat> późniejsza, to temperatury sięgają bez klimatyzacji 30, czyli jest to swoisty test dla urządzeń drukujących w ekstremalnych warunkach, zwłaszcza atramentowych. One nie lubią wysokich temperatur, bo atrament ma tendencję do po prostu zastygania, zwłaszcza w głowicach.
Dobra, tutaj wyszło ok. Przy takim narzucie po 2 dniach. Myślę, że wydruk potwierdzający, czyli ten, kopia kolorowa, jakoś ok, w porządku, kopia kolorowa też wyjdzie jak najbardziej. Kolor. Ja tam wrzuciłem oryginał z Photosmarta, czyli bardzo mocno, bardzo mocno narzucony kolor. I teraz tylko zerkniemy, jaka będzie kopia. No tu też wyszło niemalże idealnie, tak samo jak dzień wcześniej, 2 dni wcześniej. Tak, tak, nie ma żadnego problemu. Oryginał, kopia kolorowa wychodzi rewelacyjnie. Można założyć, że ten sprzęt jest naprawdę dobrze udrożniony, nie będzie z nim problemu. Wiadomo, jak zostawimy to na dłuższy czas, zauważcie, to mogą być problemy z wyschnięciami, to jest normalna rzecz. Natomiast jest to Brother, który nie sprawdzałem, ale możemy zobaczyć, nie ma kłopotu. Jest na oryginalnych wkładach oparty, a nawet nie sprawdziłem, ile on ma. On z tego, co w środku widziałem, to naprawdę nie był mocno eksploatowany. Klient tylko i wyłącznie oryginały kupuje. Ktoś się do mnie dobija. Moment! Ktoś się do mnie dobija. I zaraz będę musiał sprawdzić kto, ale sprawdzę jedno. Mi się rozłączyło przy komendzie moment. Nie wiem, tak mi się wydawało. <laughs> Wartość 80, ok. Ja bym chciał teraz sprawdzić, jaką ma ilość wydrukowanych stron. Musiałem auto przestawić, bo zarządca coś tam będzie robił z parkingu. Dobra, momencik, ink, page. Słuchajcie, nie wiem, czy wy to widzicie. 241, ja spróbuję inaczej kamerę ustawić, to wziąć na bok. 241 stron, przecież ona ma nic wydrukowanych stron, a wyschła na wiór. 241 stron jest 105. Zacnie. Praktycznie urządzenie jest nieużywane, ale działa. Także to mamy załatwione. Teraz Brother laserowy do przejrzenia. Ok. Mamy jego mościa tutaj. Tu. Jest to model bardzo wydajny, bo na tych kasetach 3380 można było chyba około 6000 stron wydrukować. Czy 480 były na 8000. Chyba, tak mi się wydaje. Nie pamiętam nawet, ale mniej więcej dość wydajnie. Bębny i tonery niezbyt drogie. Ocenić, czy w ogóle to się będzie spinało, jeżeli chodzi o koszty naprawcze.
Ale zaraz zobaczymy. Najpierw ją spróbuję uruchomić. Nie będę sprawdzał materiałów ani nic. Czy będzie jakiś błąd, czy nie będzie żadnego błędu. No był to swego czasu naprawdę dobry sprzęt. Aha, aha. Czy wy to słyszycie? Czy wy to słyszycie? Bo ja tak. Pierwsza sprawa, którą już widzę, a nie wiem, czy wy widzicie, to nie trzeba być światły w drukarkach, że wałek dociskowy, wałek grzejny w tym obrębie jest kompletnie zniszczony. Jeden i drugi do wymiany, a generalnie w większości przypadków najlepszym rozwiązaniem będzie wymiana fusera. Stawia dość mocny opór, a co za tym idzie, strzela przy napędzie. Nie wiadomo, czy dalej też nie poszło i które zębatki się nie ukruszyły, choć wątpię, myślę, że sprawa fusera by rozwiązała temat, ale fuser do tej drukarki nowy kosztuje chyba z 800 zł. Jakiś czas temu miałem na serwisie i sprawdzałem części, też się klient nie zdecydował, bynajmniej model niższy, ale na tych samych elementach. No a tutaj niestety, ale jest gołym okiem widać zniszczony. Pewnie duży przelot ma urządzenie. Te strzały też mogą wychodzić z modułu bębna, który jest już podrobiony i bardzo ciężko pracuje. Także no szczerze mówiąc, jeżeli miałbym to naprawiać nie na jakimś gównie, czyli na używanych elementach, bo to jest drukarka laserowa, wolałbym to zrobić na module całkowicie nowym. A nie wiem, czy się klient zdecyduje, zwłaszcza że widzę tu adnotację w momencie, jak byłem na urlopie, że wycenić koszty, a koszty będą dość duże. Też mi wpadła w ręce HL11 10E, całkowicie świeża, ona jest wystawiona do sprzedaży, ten Brother. Także ta drukarka jest na bardzo tanie tonery, jak wiecie, albo nie. A na dzisiaj te sprawdzenie, widzę, że tu mi poszło dość dobrze i to będzie do wydania. Całą resztę zabiorę się w końcu, muszę się za ten komputer zabrać, ale to w kolejnych dniach. Dzisiaj mam za chwilę wyjazd do klienta, do kopiarki, bo tam już cisną, że muszą drukować, a coś im po prostu się zacina. Ja szykuję się dalej. Miłego dnia. Grupa Printowcy, zapraszam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych dni. Subskrybujcie, podeślijcie treść dalej i oczywiście dziękuję za Wasz czas. Dzięki, cześć!